Witajcie w kolejnym odcinku, dzisiaj krótki odcinek, a może i długi, w sumie zobaczymy, z omówieniem gali U F C Fight Night. Blan a nie, nie Blanchfield Barber, a U F C Fight Night Gamrot Klein, właśnie, ponieważ main event wypadł na ostatniej, dosłownie prostej. W ogóle karta bardzo się rozgoryczona, wypadł Gustafsson, wypadł Elliott, przede wszystkim dla mnie Elliott, bo już nawet ten Kop wypadł, wypadł Medeiros, chociaż akurat jego to mi jakoś bardzo nie szkoda. No dobra, no to przejdźmy. Akurat par, y, pierwsza walka była bardzo dobra. Star, jak na babki, takie osoby babki. Alice Ardelin dla mnie niespodziewanie pokonała Brazylijkę Ryan dos Santos. No dla mnie dos Santos nie była jakaś bardzo zweryfikowana. Te zawod-, przeciwniczki ostatnio średnie. Yy, dwa razy przegrane splitami, chociaż chyba obydwóch się nie zgadzałem. Teraz zdecydowanie przegrała zero trzy. Żegnamy Brazylijkę z U F C. Bolaji Oki pokazał mi tylko, wygrał tą walkę z Michaelem Ashwellem, ale mi tylko pokazał, że nie jest już takim, e, prospektem, jakim wchodził do U F C, ale dalej będą go trzymać, pewnie wystąpi na już ogłoszonej szóstego września gali w Paryżu. Lordan Lawit pokonał Anakondę Kurta Logubała. No nic w tej walce w zasadzie nie było nadzwyczajnego, ale ładne poddanie to trzeba przyznać. Lubię Anakondę i y, gilotynę właśnie z tego Sprawla. I Diasik. Chociaż Diarsa mało kto zakłada Sprawla, ale zazwyczaj Anakondy. A Nascimento po takiej średniej walce pokonał Jafela Filho. Pierwsza runda zdecydowanie przewresztował Filho, drugie w parterowej grze lepszy był Nascimento, także Nascimento w każdej z tych trzech rund był lepszy w stójce. Overall dwa jeden, dobre zwycięstwo Brazylijczyka. Zanrese wygrał, ale tak jak Oki pokazał mi wyraźnie w starciu z Duszko, to, Tus, Tusko, Duszko, Dusko Todorowiciem, że nie jest to taki dobry zawodnik, naprawdę miał z Serbem problemy, nie było tu daleko w tej trzeciej rundzie, aby tą trz-, i trzecią rundę przegrał, bo przegrał i pierwszą, tak mi się wydaje? Nie, czekaj, o, chyba trzecią wygrał Todorowicz, ale chyba jeszcze jedna pierwsza była taka bliska dosyć. Ale daleko tam nie było, żeby Rese przegrał z tym tragicznym Serbem. To Serb oczywiście to jest pożegnanie z organizacją, ale Res, nie, to ja od razu mówiłem, że to nie jest ten poziom. Fajnie jest w stójce, ale no, no nie poziom U F C. Macy Chiasson przegrała z Ketlen Vieirą. Tutaj przez to, że w zasadzie walczyliśmy w dywizji piórkowej, a nie koguciej, to trochę faktycznie zmieniało perspektywy tej walki, to, że to Vieira nie zrobiła wagi, a nie Chiasson. Także powiedzmy, że swojej perspektywy, że oczywiście dałem od-, dobry kupon, ja ją postawiłem na kuponie, yy, zepsuł mi, nie pamiętam kto mi zepsuł, Jed-, bra-, a, Goff mi zepsuł. E, tak bym weszł mi. E, Na pewno była cięższa, było to czuć wyraźnie, więc tutaj akurat nie mam co się wypowiadać akurat w sprawie tej, tego pojedynku i jej predykcji, ale kuponem dwa zero sześć, z kursem dwa zero sześć nawet weszło ta walka. Brazylijka po prostu zapaśniczo zdecydowanie ograła Amerykankę. Czy ta różnica wagi zrobiła różnicę? Pewnie zrobiła, także ciężko ocenić jednoznacznie ten pojedynek, ale Vieira myślę, że zakręci się w okolicach title shota, znaczy dostanie eliminator w danej walce, no bo przegrała z, A przegrała z Harrison, B jak Harrison pokona yy, Peña, no to tak trochę dziwnie już ta, tak to szybko stawiać ponownie rewanż i C do pojedynku wraca Amanda Nunes. Więc jeszcze tu jeden pojedynek Vieira będzie potrzebowała wygrać, aby wejść do walki o pas. Dustin Jacoby rozbił Bruno Lopesa w pierwszej rundzie. To mnie nie zaskoczyło. Brazylijczyk słaby. Nic nie pokazał. Raz trafiony to już pod siatką kręcił się jakby w to i we w tą głową, ale w końcu trafiony chyba prawym. I yy, przegrał gilotyną razem z Brahimaj przegrał z Goffem. Trochę go wstyd, wstyd za to, że Brahimaj już raz założył prawie tą gilotynę, ledwo wyszedł Amerykanin i zszedł do nóg w ten sam sposób, łapiąc się na tą samą gilotynę, w ten sam sposób założony, tylko tu Brahimaj był w stanie przetoczyć całą rękę pod szyją i złapać drugą rękę. Ale jeżeli masz taką sytuację i gilotynę, to wiesz, że jesteś uduszony tak naprawdę. Nie wiem, czemu nie odklepał, tylko uznał, że będzie odpływał. Tragiczna decyzja, poddany, Brahimaj zaskakuje po raz kolejny. Tyle. Goff zweryfikowany. Minus czterysta faworyt. Ale nie minus czterysta, a minus sto sześćdziesiąt był Gamrot, który bez najmniejszego problemu ograł Ludovita Kleina, jak się okazało w main evencie gali tego wydarzenia. Gamer był lepszy w stójce, był dużo lepszy w, nawet w stójce, dużo lepszy w klinczu, w zapasach także. Tak naprawdę jedynym dla mnie mankamentem tej walki u Gamera były te kilka takich siłowych prób obaleń, bez przygotowania, gdzie Klein, mimo że te dziewięćdziesiąt procent takedown defense było jakimś obszerstwem i jakimś obłudą, bo te rywali, których miał, no to może tylko Moises był jakiś poważniejszy w part-, próbie, próbach zapaśniczych, to nie jest też jednak Lebiegą, coś te dziewięćdziesiąt procent jednak mimo wszystko mówiło. Yy, I to pokazał, że dopiero, dopóki Gamrot porządnie sobie nie przygotował jabami prostymi, czy nawet midlami e, tego obalenia, no to Ludowit Klein po prostu bronił je. Co moim zdaniem w tej różnicy klas chyba nie, nawet, nawet nie powinno się dziać. Ale okej, nie jest to ma tu głębszego znaczenia. Gamrot przede wszystkim pokazał najlepszą, nie, drugą najlepszą walkę w stójce. Najlepsza była z Hookerem zdecydowanie. Tutaj drugą najlepszą pojedynek w stójce z karierze w U F C. Yy, I pierwszy raz od dawna, nawet przez krótki moment, może poza tym mini knockdownem w pierwszej rundzie, co ciężko nazwać knockdownem, no bo utrzymał się na nogach, ale się ugiął, to poza tym jedną sytuacją zdecydowanie ciężko zarzucić cokolwiek Gamerowi w tym pojedynku. Wraca do kolumn zwycięstw, wyzwał do walki Paddy'ego Pimbletta Benoit Saint-Denisa. Trochę dziwne, że nie wyzwał Armana, szczególnie teraz powinien grzmieć, bo tam wyszły informacje, że Gamer, chyba, że Arman się tam medialnie uląkł U F C. Prawda, strzelam, że U F C zagroziło mu zwolnieniem, jestem prawie o tym pewny. Eee, więc tutaj moim zdaniem tak wszystko może wskazywać, że szansa na zestawienie Gamrot Arman, o ile dwa main eventy siedemnastki, osiemnastki nie wypadną, to raczej na, prawie na pewno e, tutaj damy radę. E, było... No powiem tak, Gamrot Arman jest realistyczną walką do zestawienia, nie jest to nieprawdopodobne, ale taką realistyczną to jest main event gali w Paryżu ogłoszony szóstego września z Benoit Saint-Denisem i ja jestem zadowolony, bo w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku top pięć dla Gamrota, bo on Benoit Saint-Denisa rozbija. Jedyna ta mini od czasu przegranej z Dariuszem, tylko ta jedna mała pod, yy, no mała powiedzmy, przegrana z Danem Hookerem niejednogłośnie po, o, no, no bo skamie, no ewidentnie pokradania, a tak to resztę zwycięstwa z Jalinem Turnerem, Darier, Klein, yy, no i teraz będzie, byłby jeszcze Benoit Saint-Denis. Chyba jeszcze przegapiłem kogoś? Nie, chyba nie. Co nie? Oczywiście, jeżeli wygra Benoit Saint-Denisem. A, jeszcze Fiziew. Ale to taka, taka średnia. No ale no też trzeba powiedzieć, no gdyby nie te okres z Hookerem, to była to by cztery zwycięstwa z rzędu. Na rekordzie Arman Tsarukyan to jest zdecydowanie najpotężniejsze narzędzie Gamera. Świetna walka to była. E... No i tyle. Klein uważam dalej jest dobry i uważam, że top piętnaście to on zrobi. No tylko teraz przez tą porażkę to chwilę mu to zajmie. Bo nie jest jakiś popularny, jego styl jakiś eksplozywny nie jest, szczególnie, że jakoś tak teraz ostatnio dużo nie kończy tych walk Baos. Skończył A J Cunninghama, który jest kogucim, a tak to nie skończył nikogo w tej serii. Więc no, to nie tak, że jakiś bardzo ciekawym zawodnikiem jest Klein też do oglądania. mister Highlight. Ale wręcz raczej szybko takiej szansy następnej do rankingu no nie dostanie. Dobra, i zestawienia, czyli tak, Jacobiego czy bym zestawił z rankingowym zawodnikiem? Ciężko mi powiedzieć. Ostatnio przegrał trochę fatalnie z Reyesem. E, przegrywał z Menifieldem, przegrywał z Murzakanowem i przegrywał z Khalilem Rountree Juniorem. To zawodnicy z rankingu obecnie. Chyba ósemka, czternastka, gdzieś tam też dwunastka Murzakanow i Khalil Rountree, który niedawno się walczył o pas. Tych wszystkich gości spoza rankingu to tak pokonywał. Dżunga, Oleksiejczuka, Alana, Stewarta, Petrino. Także wydaje mi się, że jeszcze jedną może szansę Jaco Hajnak dostać o ranking.
Wygra, no to mówię, że jeszcze jakiś eliminator w dywizji. Poza tym żadnemu innemu zawodnikowi nie dałbym nawet najmniejszej szansy, żeby zawalczył o ranking na swojej kategorii wagowej. Także dzięki za oglądanie, taka krótkie omówienie tej gali. Nie ma co bardzo tu omawiać. Na razie, cześć i piona.